Dzień dobry Państwu, niemagister Zarzycki. Ja jestem w pewnym miejscu, gdzie dalej będę kontynuował Państwu tą historię mojej świetlicy Hades. Wiedzą Państwo, że ja mam dużo takich różnych przygód z tą świetlicą. To jest, no zaraz pokażę Państwu dokładnie, co to jest tam. O, to jest taki budynek, gdzie jest taka tabliczka, Uniwersytet Przyrodniczy i tak dalej. Na tym uniwersytecie, w takim wielkim budynku, który ma, a może ze 2000 metrów kwadratowych, a może i więcej, to powierzchni użytkowej, to studiuje tych osób dwa razy po 20 parę, znaczy dwie grupy po 20 parę osób, trzy razy tak popółdniano, bo to są takie zaoczne studia, więc tam powiedzmy piątek po południu, sobota tak do przedpołudnia, niedziela do południa. Też nie jestem pewien, czy w każdy tydzień. No oczywiście teraz to są już wakacje, to w ogóle tam już nikt nie studiuje. A za tym budynkiem, za tym wielkim budynkiem, który tutaj Państwu pokażę tak dokładnie z jednej strony, to jest taki mniejszy budynek, gdzie kiedyś było przedszkole, a teraz widzą Państwo, jest od pewnego czasu, tam od paru tygodni, o, widzą Państwo, jest taka instytucja, Młodzieżowe Centrum Kultury. Czynne no, w takich godzinach, z tym, że jest, ja tu byłem o 14, to było zamknięte już, ta furtka jest zamknięta. Teraz pokażę Państwu na zegarku, która jest godzina, zaraz będzie widać ten mój zegareczek, tutaj jest parę minut po trzeciej, jest zamknięte, tam się nie wejdzie, a tam nie ma innego wejścia niż tą bramą. A znaczy jest inne <laughs> wejście, jak się przejdzie przez płot, bo ja tutaj na tym terenie się wychowywałem, także ja tutaj znam każdą dziurę. Ale tam nikt oczywiście z klientów nie będzie wchodził przez płot, no więc młodzież tej kariery akurat teraz nie zrobi, bo jest zamknięte. Ja tutaj, szczerze mówiąc, to ja nie widziałem nigdy, żeby ktoś, tu od paru tygodni jest to Młodzieżowe Centrum Kultury, ja nie widziałem nigdy, żeby ktoś wchodził tam, w sensie jakiejś młodzieży chcącej robić karierę. No to tylko tyle Państwu powiem. Ale przejdę się kawałek dalej. Zobaczą Państwo tutaj, no są takie tereny zielone, piękne. Nie, może to nagranie to ja skończę.